Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, byli większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć.
To już kolejny tydzień naszych zmagań ze sobą w Wielkim Poście, ale w ogóle zmagań w naszym życiu, z naszymi grzechami, wadami. Dużo sił i czasu na to poświęcamy, dużo energii. Można nawet religijność sprowadzić do tego, że jej celem jest niegrzeszenie. Ale jeśli tak by było, to jaki z tego większy pożytek, że ktoś nic złego nie robi? Na to właśnie dzisiaj Jezus zwraca uwagę, pokazując bezowocny figowiec. Tak, potrzebne są owoce. Mam owocować, mam przynosić dobre owoce mojej wiary, mojej miłości, mojej nadziei. Nie zawężajmy się do troski tylko o niegrzeszenie, ale pytajmy się o nasze zaniedbania, o to, czego nie zrobiłem, powinienem, albo zrobiłem jeszcze za mało, a potrzeba było więcej. Tak, potrzeba nam owocować, przynosić owoce, pełnię owocu. To jest kierunek pracy, nasz kierunek wzrostu, który dzisiaj pokazuje nam Jezus.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.